Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o upośledzeniu w schizofrenii. Mam otworzoną stronę i zaraz Wam przeczytam, co to jest upośledzenie w schizofrenii. Schizofrenia to nazwa przewlekłego zaburzenia psychicznego charakteryzującego się nieadekwatnym postrzeganiem, przeżywaniem, odbiorem i oceną rzeczywistości. Pacjenci mają upośledzone umiejętności krytycznego myślenia, realistycznej oceny własnej osoby, otoczenia, a także relacji z innymi. I słuchajcie, tutaj ja chciałbym porozmawiać o tym, o relacjach z innymi osobami. Naprawdę, jest dużo osób chorych na schizofrenię, którzy są samotni, bo wiele razy się zdarza, mi też się tak osobiście zdarzyło, że kobiety się do mnie uśmiechały, chciały flirtować, porozmawiać i tak dalej, ale ja w sobie miałem to blokadę, żeby się do nich odezwać. Także upośledzenie takie w relacji z innymi. Miałem blokadę. I słuchajcie, wiele osób chorych na schizofrenię taką blokadę ma. I mało tego, że siedzą cały czas w domach, nigdzie nie wychodzą, nie nawiązują kontaktów, nie rozmawiają z ludźmi, nic nie robią, nie mają przyjaciół, znajomych, także mają jeszcze tą blokadę, upośledzenie w kontaktach, w relacji z innymi osobami. I tutaj musimy się, słuchajcie, do tego przełamać. Czyli należy wychodzić do ludzi i nawiązywać z nimi swobodną rozmowę, bo bardzo łatwo kobiety się spytać, co słychać u ciebie, jak masz na imię, gdzie idziesz, co robisz. Tak po prostu, jak widzisz, że kobieta się do ciebie uśmiecha, flirtuje, takie pytanie możesz jej zadać i tak nawiązać pierwszy kontakt. Bo niestety tak jest, że wiele osób z chorobami psychicznymi ma problem po prostu z nawiązywaniem znajomości. Ja oczywiście mam przyjaciół, mam znajomych, ale mimo wszystko też jestem samotny. Żyję sam. Może żyję sam bardziej z wyboru, bo tak jest mi łatwiej, tak mam spokojną głowę, ciszę, spokój i tak dalej. Bo nie wiem też, jaką osobę bym poznał i jak by wyglądało moje życie, gdybym z taką osobą żył. Bo wiadomo, czasami bywa, że są jakieś kłótnie, są jakieś awantury, inne rzeczy, a to w moim przypadku i w przypadku wielu chorych nie zawsze dobrze wpływa na zdrowie psychiczne. Także jak dobieracie sobie odpowiednie osoby, to miejcie na uwadze to, żeby wasz związek był spokojny i cichy. Żeby nie było w nim napięć, bo jakiś większy stres i napięcia doprowadzają do pogorszenia stanu zdrowia. Także jakieś tam upośledzanie w relacji z innymi osobami mamy, ale mimo wszystko możemy się tego pozbyć, bo przy pełnej remisji po prostu normalnie funkcjonujemy i normalnie żyjemy. Tak to wygląda. Pełna remisja oznacza pełne zdrowie. Powrót do pełnego zdrowia, tak jak to wyglądało przed chorobą. Tak jak zaznaczył to Kępiński w swojej książce o schizofrenii. To jest pełna remisja. Tak to, słuchajcie, wygląda. Także wychodźmy sobie do kawiarni, wychodźmy sobie do restauracji, wychodźmy sobie do kina, do pubu. Nie musimy pić alkoholu. Możemy usiąść, napić się soku pomarańczowego, coli z lodem, czy jakiegoś innego napoju i nawiązać z kimś znajomość. Ja też wiele razy wychodzę z domu i staram się normalnie wśród ludzi funkcjonować. Wiele razy ktoś mi zaczepi, zapyta się, która godzina, czy mam papierosa, czy mam zapalniczkę i zawsze się odezwę, zawsze z kimś chwilę porozmawiam i mam jeszcze na tyle trudniej, że muszę rozmawiać w języku angielskim, nie po polsku. Ale mimo wszystko nawiązuję kontakty i staram się do tego człowieka jak gdyby się odezwać i nie zamykać się w sobie, co jest, słuchajcie, bardzo ważne. I ja wam polecam otworzyć się do innych ludzi i otworzyć się do płci przeciwnej, bo po prostu wiemy, że na tę chorobę chorują młode osoby. Ja już mam prawie 50 lat, także do młodych się nie zaliczam, ale jeżeli choruje osoba 18-letnia, to ona potrzebuje drugiej połówki, płci przeciwnej, żeby nawiązać znajomość nawet do intymnych spraw.
Bo to jest bardzo ważne, mimo wszystko. Chociaż wiemy, że osoby chore tyją i nieraz mają nadwagę, to ja polecam w takim wypadku zupełnie ograniczyć cukier, odstawić zupełnie cukier we wszystkich produktach i w ciągu 3 miesięcy można schudnąć 6-7 kg. Jeżeli ktoś będzie chciał z tego skorzystać, to niech skorzysta, bo to jest sprawdzone i wiele osób tutaj u mnie na Discordzie pisze, że odstawiło cukier i schudło 6-7 kg w ciągu 3 miesięcy. Waga spadła po odstawieniu tylko cukru. Także można spróbować nawet w jakimś stopniu się odchudzić. Tak to, słuchajcie, wygląda. Także nie zamykajmy się, bądźmy otwarci do innych osób. I jeżeli ktoś się do nas uśmiecha, uśmiechnijmy się i nawiążmy z nimi kontakt. Po prostu zapytajmy się, hej, co u ciebie słychać, jak masz na imię, gdzie idziesz, co robisz. I tak możemy nawiązać kontakt z drugą osobą. Nic to nas nie kosztuje, a zawsze możemy kogoś poznać. Tak, takie mam zdanie na ten temat i tak wam po prostu radzę, żebyście się otworzyli, byli otwarci, mimo tego, że tak jak tutaj piszę, że schizofrenia upośledza nas w relacji z innymi, ale myślę, że przy pełnej remisji z tym po prostu nie będzie problemu. Takie mam zdanie i tak mi się po prostu wydaje, że tak jest. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, czołem.